Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Posłuchajmy pana Tomasza, kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
To był problem żylaków odbytu. To jest bardzo może taki, może wstydliwy temat, ale są to rzeczy nas niezmiernie cierpiące. Znaczy ja, ja cierpiałem bardzo. Wracałem pamięcią, ale z piętnaście lat. I on się już po prostu pogłębiał do tego stopnia, że no, ktoś, kto nie posiadał tego typu schorzeń, nie zdaje sobie sprawy. Bo ja się strasznie zmieniłem, straciłem dużo na wadze już wtedy i, i, i w ogóle no, zmienił się mój wygląd całkowity i ja bardzo źle wyglądałem. Ja widziałem, że ja źle wyglądam, to już to było źle. I właśnie słyszałem z, jakby z reklamy czy z ogłoszeń o panu Ireneuszu Stobieckim, że taką sytuację ktoś miał, jakąś taką pomoc. Po prostu postanowiłem, że już, a ja to słyszałem długi okres czasu te ogłoszenia i jakoś tak podchodziłem do tego, no może nie z niewiarą, ale, ale z taką jakąś ignorancją. To mi po prostu przechodziło koło mnie i, i tego. Ale któregoś dnia już postanowiłem sobie, nie, no przecież właściwie cóż ja mam do stracenia, to trzeba spróbować. I pierwsza wizyta nie przyniosła może jakiejś żadnej rewelacji, nie odczuwałem żadnych zmian. Postanowiłem przyjść na drugą wizytę. I proszę mi wierzyć, że po drugiej wizycie od razu odczułem różnicę. Momentalnie, bo to jest fizyczny ból, to jest po prostu człowiek odczuwa to. Ja od razu odczułem, że to pomaga. No po trzeciej terapii ja po prostu byłem już zaskoczony. Ja po prostu no, nie, nie mogłem uwierzyć, że przecież to, to musi być jakaś niesamowita moc. Moc, nie wiem, ja tego nie rozumiem, bo ja po prostu się na tym nie znam. Ale moc potężna musi być w, w tych prądach, które pan Stobiecki posiada, w rękach. Ja, ja nie wiem, jak to jest, no ale jest. Ja jestem chodzącym dowodem tego. Dlatego ja uważam, że jeżeli ktokolwiek, powiedzmy, słyszy to, to co w tej chwili mówię, a, a ma podobne rzeczy, to naprawdę proszę nie lekceważyć i, i spróbować, to, to naprawdę pomaga. Ja to mówię no, z pełni świadomości, z absolutnym, no, jakby takim stuprocentowym świadectwem.
Pan Tomasz wcześniej do sztuki uzdrawiania podchodził z pewną ignorancją. Dziś stosunek jego uległ zmianie. Pozbył się długotrwałej i uciążliwej choroby, która z czasem mogła doprowadzić do raka. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.